Umiłowani słuchacze, dziś nie jest dzień na poddawanie się. Poświęć chwilę na uznanie wyzwań, ale pamiętaj, że Twoja historia jest daleka od zakończenia. Uznaj, że Bóg był z Tobą na każdym kroku, nawet w chwilach, gdy Go nie uznawałeś. Przypomnij sobie, jak przeprowadził Cię przez czasy pozornie nie do pokonania i bądź pewien, że zrobi to ponownie. Wpisz 1111, jeśli rezonujesz z tym, ponieważ Bóg potwierdza, że jest Twoją siłą w czasach słabości. Oprzyj się na Nim, gdy czujesz się niezdolny lub przytłoczony, ponieważ Jego moc doskonali się w Twojej słabości. Zaufaj Jego sile, a On Cię przeprowadzi, tak jak w tym filmie. Dla tych, którzy wierzą w Boga, być może to, czego naprawdę potrzebujemy, to więcej chrześcijan dyskutujących o wyzwaniach związanych z rozwojem duchowym. Nikt nie ma wszystkiego razem, pozwolenie Bogu na przemianę jest trudne. Umieranie samemu sobie jest trudne, milczenie, gdy chcesz mówić, jest wyzwaniem, a czekanie na Jego najlepsze wymaga zaufania. Jeśli jesteś w trakcie tego procesu, wiedz, że jeśli jest on trudny, nie robisz nic złego. Wpisz tak, aby to potwierdzić. Jestem Twoim obrońcą, Twoją tarczą przeciwko wszelkiemu złu. W czasach walki duchowej nie bój się, bo Cię ochronię. Szatan nie może Cię dosięgnąć, jeśli masz mnie za swojego Zbawiciela. Kończąc ten rok, jesteś znacznie silniejszy niż na początku. Pokonałeś znaczące przeszkody, stawiając czoła każdemu lękowi. Wyzwania, które kiedyś wydawały się nie do pokonania, teraz na stałe należą do przeszłości. Dostrój się do symfonii swojego serca, w najlepszą wersję siebie. Twoja dusza dostosowuje się do harmonogramu wszechświata, prowadząc Twoje światło łaskawie w kierunku wdzięczności. Wpisz Amen, jeśli się zgadzasz. Jeśli dziś wątpisz w swoją siłę, przypomnij sobie o wszystkich przeszkodach, które pokonałeś, zamiast obawiać się tego, co cię czeka, miej wiarę i pozwól, by poprowadziło cię serce. Cokolwiek napotkasz, jest to test twojej odporności. Subskrybuj nasz kanał. Jeśli kochasz Boga, kiedy poddajesz się Bożym planom, pozwalasz swojej wierze przewyższyć twoje emocje, deklarując, że Bóg jest większy niż jakakolwiek sytuacja. Jego plany przekraczają nasze własne pragnienia, oferując nadzieję i pokój. Zaufaj Jego obietnicom, bo On nigdy nie sprowadzi cię na manowce.
Wpisz tak, jeśli tego potrzebujesz. Wszechświat oświadcza, że wkraczają potężne rozbłyski słoneczne, które ulepszają Twoje ciało świetlne. Możesz odczuwać zawroty głowy lub zmęczenie i mieć trudności z myśleniem lub mówieniem. Oddychaj do swojego serca i uziem się. Pozwól kodom światła zintegrować się. Poddaj się procesowi, wpisując tak. Dzisiejsze objawienie zmienia życie, od zmagania się z rachunkami do przyciągania pieniędzy bez wysiłku. Różnica polega na aktywacji genetycznego kodu bogactwa. Po jego aktywacji Twoje życie zmieni się na stałe. Kliknij link w moich komentarzach, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa, dopóki ta strona jest jeszcze aktywna. Zaufaj Bożemu procesowi, możesz czekać na Jego obietnice. Ludzie mogą zdradzić Twoje zaufanie, ale nie Bóg. On pozostaje wierny swoim obietnicom, dbając o Ciebie w swoim procesie. Zaufaj Mu i ciesz się podróżą, którą dla Ciebie przygotował. Wpisz 555, jeśli wierzysz, że On spełni swoje obietnice. Nawet jeśli tego nie widzisz, Bóg coś robi, módl się, pracuj i ufaj Mu. On jest wierny, dotrzymuje obietnic i nie zapomina. Dokończy to, co rozpoczął w Twoim życiu. Bóg jest w oczekiwaniu, nie tylko w błogosławieństwach i cudach, ale także w ciszy, szukaniu, proszeniu i poddaniu się. Nawet w trudnych czasach Pan jest z Tobą i nigdy Cię nie opuści. Wpisz Amen, jeśli natkniesz się na tę proklamację, uznaj ją i miej wiarę w Boga bez względu na wszystko. Bóg rozumie zawiłości Twojego życia, aranżując zarówno to, co jest dane, jak i to, co jest odbierane dla Twojego ostatecznego dobra. Transformacja naszych zmagań w coś pięknego może wymykać się naszemu pełnemu zrozumieniu. Ale zaufanie Bogu trwa. On obserwował Twoją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, a żadne zmagania nie przewyższają wielkości Bożych planów wobec Ciebie. Pokładaj w Nim niezachwianą ufność. Bóg jest już świadomy bitew, które toczysz. Był świadkiem krzywd, wykroczeń, ran, widział to wszystko, a mimo to zdecydował się obserwować. Przekształć każdą troskę w okazję do pogłębienia zaufania do Niego. Przyszłość, która wywołuje niepokój, Bóg już tam jest, a Jego wierność trwa.
Przyjmij zbliżającą się niewiadomą, to, kiedy i jak, pozostaje niepewne, ale pewność leży w wartości tego, co się zbliża. Bóg nie poddałby cię przedłużającemu się oczekiwaniu bez celu. Cierpliwość może być wyzwaniem, ale stojąc przed błogosławieństwami, zrozumiesz jej trwałą wartość. Twoja nagroda jest obfita, miej wiarę w Boży proces. Być może czekasz na obietnicę od Boga. Ludzie mogą zdradzić Twoje zaufanie, ale Bóg pozostaje wierny swoim obietnicom. Nawiguj Jego procesem z ufnością, dotrzesz do celu. Zaufaj Mu najpierw i rozkoszuj się podróżą, którą dla Ciebie przygotował, proces przeważa nad celem. Potwierdzam moją moc zaufania procesowi, obejmując ból, który popycha Cię do przodu. Zrelaksuj się, wszystko będzie dobrze. Ból jest obecny, ale Twoja siła do walki z nim trwa. Robisz postępy. Choć jest to czasochłonne, wszystko będzie dobrze. Możesz teraz w to wątpić, ale przed Tobą lepsza wersja siebie. Bądź uprzejmy w swojej autorefleksji, dopuszczalne jest odczuwanie wszelkich pojawiających się emocji, to też minie, a pełnia powróci z czasem. Jesteś bardziej odporny, niż ci się wydaje. W tej trudnej fazie doświadczysz miłości i znów będziesz kochany, co jest błogosławieństwem w przebraniu. Zasługujesz na więcej, subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. W czasach walki, w obliczu przeciwności, pamiętaj o tym. W przyszłości będziesz wdzięczny, że wytrwałeś dzisiaj, nawet jeśli pewność siebie słabnie, masz siłę, by pokonać wszystko. Uwierz w siebie. Jestem gotów promieniować pozytywnością i afirmować. Twoje wysiłki przyniosą pożądane rezultaty, sprawy znajdą sposób, aby się ułożyć na bezpośredniej lub dłuższej trasie. Zachowaj wewnętrzny spokój podczas tych zmian, nie rozpamiętuj lat samokrytyki. Jedynym wewnętrznym przeciwnikiem jest niegdyś błędna dusza, która teraz odnajduje swoją ścieżkę. Kontynuuj ostrożne wybieranie siebie. Bóg przemawia teraz do ciebie. Pomimo niedawnego zwątpienia w siebie, kwestionowania swojej siły i godności na ścieżce, którą On położył w twoim sercu, pamiętaj, możesz osiągnąć wszystko przez Chrystusa. Nie poddawaj się i nie pozwól, by strach wykoleił twoje marzenia. Bóg jest po twojej stronie, zapewniając ci sukces. Sprawdź link do biografii, aby poznać sekrety przyciągania pieniędzy.
Bóg organizuje wydarzenia dokładnie we właściwym czasie. Twoim zadaniem nie jest rozszyfrowanie czasu, ale podjęcie jednoznacznej decyzji, że nie ustąpisz, dopóki nie dotrzesz do mety, rozkoszując się niezwykłymi Bożymi błogosławieństwami. Zaufanie Jezusowi i wpatrywanie się w Niego daje życie. Wiara przynosi spokój. Zaprzestań prób rozwikłania wszystkiego, pozwól Bogu kierować Twoim życiem. Zmiana w Twoich emocjach jest zamierzona, wszechświat Cię podnosi. Każdy aspekt Twojej istoty ulega znaczącej zmianie, umysł, serce i dusza muszą się dostosować. Księżyc w pełni zachęca do błyszczenia, niezależnie od fazy podróży. Wykorzystaj ten przypływ energii, aby przywrócić swoją naturalną równowagę. Osoba, którą chcesz się stać, z niecierpliwością czeka na Twoje przybycie. Udaj się na spotkanie z nią. Jestem optymistą, jeśli jesteś przygotowany. Wyzwolenie się z ograniczeń zewnętrznej walidacji stawia cię jako architekta swojego życia. Kształtuj swoje wybory i aspiracje w zgodzie ze swoimi prawdziwymi pragnieniami i zasadami. W tej wolności prawdziwe bogactwo życia nie leży w opiniach innych, ale w głębi samopoznania i autentyczności doświadczeń. Już jesteś osobą, którą chcesz się stać. Każda wersja siebie wyłania się z wnętrza z każdym rozwojem. Odsłoń najgłębsze warstwy strachu i uwarunkowań społecznych, pozwalając wyłonić się najsilniejszej, wyzwolonej i ekspansywnej wersji siebie. Kontynuuj odprężanie i ponowne łączenie się ze swoją prawdziwą esencją, odpowiedz tak, aby przyjąć objawienia. Kiedy Bóg daje ci wizję lub kładzie coś na twoim sercu, wytrwaj w dążeniu do tego, nawet jeśli innym wydaje się to ekscentryczne. Wyjście z wiarą może wydawać się nielogiczne dla obserwatorów, ale kiedy wykonujesz ten skok, Bóg niezawodnie spotyka cię w połowie drogi. Obyś otrzymał telefon z dobrą nowiną, której z niecierpliwością oczekiwałeś. Spotkaj kogoś, kto podkreśli twoją wartość, przejdź przez otwarte drzwi przeznaczone dla ciebie. Poruszaj się po oczyszczonych ścieżkach prowadzących do dobrobytu. Wznieś się na nowe wyżyny i niech nieprzewidziane błogosławieństwa zmaterializują się, gdy zajdzie taka potrzeba.
Potwierdź głośnym tak, aby potwierdzić te aspiracje. Gdy prosiłam Boga o usunięcie moich nawyków, On odpowiedział, że to nie On ma je zabrać, ale ja mam się ich zrzec. Kiedy szukałam uzdrowienia dla mojego niepełnosprawnego dziecka, Bóg przekazał mi, że duch jest całością, podczas gdy ciało jest tymczasowe. Poprosiłam o cierpliwość, a Bóg wyjaśnił, że nie jest ona daną, ale uczy się jej poprzez cierpienia. Kiedy prosiłam o szczęście, Bóg podkreślił błogosławieństwa, pozostawiając szczęście mojemu uznaniu. Oszczędź mi bólu, błagałam, ale Bóg wyjaśnił, że cierpienie przyciąga cię bliżej Niego, oddzielając cię od doczesnych trosk. Szukając duchowego wzrostu, Bóg stwierdził, że jest to osobista podróż, z przycinaniem w celu uzyskania płodności. Prosząc o życiowe przyjemności, Bóg zapewnił, że życie samo w sobie zawiera takie przyjemności. Błagając, by kochać innych tak, jak On mnie kocha, Bóg potwierdził realizację tego pragnienia. Niech obfitują Boże błogosławieństwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Chociaż widzialny obłok Pana może już nie być nad nami, Jego niewidzialny duch przebywa w nas, a Jego nieomylne słowo jest w naszych rękach. Jego opatrznościowe przewodnictwo i obietnica kierowania nami trwają. Jeśli wydaje się, że utknęliśmy w martwym punkcie, trwanie w Bożej woli jest lepsze niż podejmowanie samodzielnych kroków. Postęp może nastąpić nawet w pozornym bezruchu. Jeśli jesteś w Bożej woli, nie przejmuj się tempem, bierz jeden dzień na raz i potwierdzaj tak. Uniż się przed potężną obecnością Boga, a On uhonoruje cię we właściwym czasie. Powierz Mu swoje zmartwienia, pozostając czujnym na ataki diabła. Opieraj się i pozostań silny w wierze. Na całym świecie wyznawcy stają w obliczu prób, ale niezasłużona dobroć Boga podtrzymuje ich. Chociaż cierpienie może trwać, Bóg zapewnia ukończenie, stabilność, siłę i kontrolę. Amen. Aktywuj obfitość bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie dzięki niewielkiej porannej zmianie rutyny. Sprawdź link do sekretów bogactwa i zasubskrybuj. Bóg zna Twoje bitwy, przewinienia, zranienia i rany, zaufaj Mu, że przekształci zmartwienia w okazję do głębszego zaufania. On już jest w Twojej przyszłości i pozostaje wierny.
Bądź dla siebie łagodny i zaufaj Bożemu procesowi. Oczekiwanie na Boże obietnice może wiązać się ze zdradami, ale Bóg pozostaje godny zaufania. Zaufaj Mu, ciesz się podróżą i wiedz, że proces przewyższa cel. On coś robi, nawet jeśli tego nie widać. Módl się, pracuj i ufaj, On okaże się wierny. Wpisz 1515, jeśli jesteś gotowy. Bóg jest nie tylko w błogosławieństwach, wysłuchanych modlitwach i cudach. On jest w czekaniu, ciszy, szukaniu, proszeniu i poddaniu się. W trudnych czasach Bóg jest obecny, niezmienny i wierny. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w Tobie, gotowe do pojawienia się. Wytrwaj, bądź zdeterminowany, ufaj swoim zdolnościom, bądź wdzięczny za teraźniejszość i wyobrażaj sobie błogosławioną przyszłość. Jesteś więcej niż wystarczający, posiadasz znaczącą moc twórczą. Potwierdź ją, wpisując 1113. Dziś Bóg komunikuje, że Twoja pomoc pochodzi z wewnątrz, a nie od innych. W Twoim życiu trwa proces transformacji, widoczny dla wszystkich, eliminuje szkodliwe wpływy i przygotowuje Cię na lepsze możliwości. Ci, którzy odeszli, zostali usunięci przeze mnie. Przestań rozpamiętywać straty i rozczarowania. Skup się na pojawiających się możliwościach i nowych wydarzeniach w Twoim życiu. Uwierz w moją pracę, wszystko zakończy się na Twoją korzyść. Subskrybuj nasz kanał, jeśli zgadzasz się z tą perspektywą. Dla tych, którzy kochają Boga, nadchodzące możliwości uwolnią Cię od zależności, niedostatku i walki. Twój przełom i triumfalny powrót są bliskie. Ucisz wszelki sprzeciw wobec swojego przeznaczenia, wpisując odzyskuję swoją moc, aby potwierdzić. Dziś Bóg radzi Ci, byś nie pozwolił, by przeszłe doświadczenia dyktowały Ci sposób, w jaki traktujesz innych. Nie wszyscy mają złe intencje i nie wszyscy starają się Ci przeszkodzić. Zaangażuj się we mnie, aby uzyskać wskazówki dotyczące rozróżniania pozytywnych i negatywnych elementów w Twoim życiu. Kocham Cię, rozumiem Twoje obecne zmagania i zapewniam Cię, że wkrótce się zakończą.
Pomimo znoszenia ognia, zaufaj mojemu celowi, ponieważ Cię udoskonałam, rezultat uczyni Cię silniejszym, jaśniejszym i lepszym od Twojego poprzedniego ja. Oczekuj nowego etapu, przygotowanego na powołanie i zaszczepione w Tobie marzenia. Wpisz tak, jeśli rezonujesz z tym. Dla tych, którzy szukają dobrobytu finansowego bez wysiłku, zapoznaj się z linkiem w komentarzach poniżej, aby uzyskać rewelacje od nieuczciwych naukowców NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Dziś Bóg wzywa Cię, byś nie podejmował myśli o poddaniu się. Twój sukces jest nieunikniony pomimo obecnych wyzwań. Jeśli wytrwasz, rozwiążesz obawy dotyczące finansów, zdrowia i rodziny dzięki błogosławieństwom pokoju, uzdrowienia i zwycięstwa. Piękne wyniki wyłonią się z pozornie tragicznych sytuacji, przygotuj się na błogosławieństwa. Chociaż początek tego roku może być trudny, zrzeknij się kontroli i pozwól mi zająć się twoimi problemami. Zaufaj mi, zajmę się tobą. Wpisz E, aby potwierdzić. Bóg zapewnia, że nadszedł czas, abyś odzyskał swój uśmiech. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Zaufaj boskiej pomocy. Moje anioły są przy tobie, zrelaksuj się i zaufaj mi. Powinieneś być podekscytowany, ponieważ plany, które mam dla ciebie, przekraczają wyobraźnię. Przestań się martwić, zajmę się wszystkim, wpisz jestem suwerenny, aby zdobyć zaufanie. Nie zapomniałem o tobie, znam twoją lokalizację i drogę do celu. Nawet gdy plany się rozchodzą, nie obawiaj się, bo moja ręka prowadzi, za kulisami pracuję dla twojego błogosławieństwa, celu i łaski. Zaufanie i ekscytacja są należne, nie jesteś sam w swoich wyzwaniach. Zaufaj mi i uwolnij się od stresu. Moje anioły są tu dla ciebie, przygotuj się na niesamowite zakończenie, które gwarantuje ekscytację. Wpisz 2121, aby potwierdzić. Osoba, która była ostatnio przygnębiona, może oczekiwać jaśniejszej przyszłości, jeśli ma wiarę w Pana. Na horyzoncie widać poprawę, Bóg uspokoi burzę, przeniesie góry, uzdrowi relacje i przywróci szczęście. Zaufaj Jego kontroli, On nigdy nie zawiódł i nie zacznie teraz. Okaż wsparcie, wpisując Jezus jest Panem, udostępniając ten film 5 osobom, które ufają Bogu, i subskrybując nasz kanał. Nie zapomnij włączyć powiadomień.